Co? Czyli jednak tak. Chodźcie, chodźcie, zawołajcie dziewczyny, ładnie się prezentują. Chodźcie bliżej.
Ciągnij trochę. Namioty.
Artur,
A jest. Zosiu,
Zgarnąć do pana profesora?
Najlepiej, żebyś z Zosią stał.
To tutaj zapraszamy. Dobra.
Państwo jesteście gotowi? Bo wybija prawie 17, więc tak.
Szanowni Państwo, mamy dzisiaj przełom w naszych rozmowach z Ministerstwem Zdrowia. Niestety nie taki, jakbyśmy sobie wszyscy życzyli. Po raz kolejny okazało się, że przedstawiciele Ministerstwa Zdrowia pozorują negocjacje. Przedstawiono nam z zaskoczenia treść porozumienia, która była nie do przyjęcia. Zawarte w nim elementy nie zostały z nami uzgodnione i tekst został nam przedstawiony dopiero dzisiaj, mimo że prosiliśmy o niego na wczoraj, żebyśmy mogli się odnieść. Teraz pod presją czasu mielibyśmy go od razu podpisać. Zawarte w nim elementy mają się nijak do poprawy sytuacji w ochronie zdrowia. Zaproponowane zmiany w wynagrodzeniach są minimalne i nie przedstawiono harmonogramu ich realizacji. Nie są w nim zawarte żadne terminy. Brak w nim konkretów, punkty są nieprecyzyjne. Wszystkie postanowienia mają charakter pozorny. Nie mają tak naprawdę mocy, bo wymagają potwierdzenia przez inne ciała, między innymi Komisję Trójstronną. Pewnie nawet to porozumienie miałoby podlegać akceptacji zespołu trójstronnego, który został zwołany w celu ratowania wizerunku tych, którzy uważają, że sytuacja w ochronie zdrowia jest wspaniała, wynagrodzenia godne, warunki pracy z pacjentami komfortowe, a państwa dostęp do opieki wystarczający.
Nie jest określona i sprecyzowana zawartość merytoryczna ewentualnych zapowiadanych zmian legislacyjnych. Nie ma harmonogramu realizacji tych inicjatyw. Oznacza to, że w tych dokumentach może znaleźć się wszystko, w tym kolejne absurdy. No i niestety zmiany mogą nigdy nie wejść w życie. Bądźmy szczerzy, treść porozumienia nie jest odpowiedzią na żadne nasze postulaty. Nie jest rozwiązaniem żadnych zgłaszanych przez nas problemów, a wszystkie nasze propozycje zostały odrzucone.
Mamy taką kuriozalną sytuację, że z jednej strony pan minister zdrowia zasłania się finansami, bo mówi, że na wszystko brakuje, a z drugiej strony słyszymy, jak prezes NBP, prezes Glapiński zapowiada, że jest fantastycznie, że fundusz międzynarodowy może do nas przychodzić po pożyczki, że mamy do czynienia z cudem polskiej gospodarki, a środków nie brakuje i nikomu nie zabraknie. No to coś tu jest nie tak. Mamy pewien dualizm przekazu. I w takim razie co z tym długiem zdrowotnym zaciągniętym wobec pacjentów? W tej sytuacji widzimy potrzebę zmiany formatu rozmów. W rękach ministra zdrowia jest zarządzanie zdrowiem, a w rękach ministra finansów jest zarządzanie finansami i chyba potrzebujemy takiej osoby do rozmowy. Powtarzamy. Konkretne rozwiązania problemów systemu publicznej opieki zdrowotnej są. Mało tego, niektóre z nich są w szufladzie pana ministra zdrowia. Choćby wystarczy ją otworzyć. Strategiczne kierunki rozwoju systemu ochrony zdrowia w Polsce. To jest dokument z 2019 roku, przygotowany pod patronatem i z akceptacją pana ministra Szumowskiego. Wiele z tych rozwiązań jest rozsądnych i powinny być realizowane już teraz. Niezrozumiałe jest też to, że są pieniądze dla polityków, dla działaczy, dla rodzin, dla znajomych polityków, którzy zasiadają na ciepłych posadach w spółkach Skarbu Państwa albo zarządzanych przez podmioty rządowe. Jednocześnie dla medyków nie ma na godne wynagrodzenia, na poprawę warunków pracy, na to, żeby pacjenci byli leczeni w godnych warunkach i przez ludzi, którzy są w pracy przez 200 czy 250 godzin w miesiącu, a nie przez 300 czy 400 godzin w miesiącu. Czyli pracuj, ile masz sił. A jak ci zabraknie sił, to też pracuj. A jak już padniesz, to trudno, spróbujemy znaleźć kogoś innego. Tylko że tych innych nie ma. Hasło publiczna ochrona zdrowia kona, wyleczcie albo dobijcie, nabiera po dzisiejszym spotkaniu szczególnego znaczenia. My chcemy wyleczyć. W naszej ocenie minister zdrowia i rząd Rzeczpospolitej Polskiej w tej chwili chce dobić tą ochronę zdrowia, a nie ją wyleczyć.
Pytania, czy macie Państwo pytania?
Ministerstwo Zdrowia zapowiedziało, że chce przeznaczyć 6 miliardów od lipca 2022 na wzrost wynagrodzeń. Dlaczego państwo się na to nie zgodzili? Czy to jest propozycja za mała kwota?
Przede wszystkim porozumienie nie dotyczyło tylko i wyłącznie kwestii wynagrodzeń i my odrzuciliśmy to porozumienie jako całość, ponieważ wszystkie pozostałe punkty były kompletnie nieadekwatne z tym, o czym rozmawialiśmy w ciągu ostatnich 3 tygodni, a nawet w kwestii wynagrodzeń mamy znowu do czynienia z pewną manipulacją, ponieważ duża część z tych środków jest już zapisana w ustawie, która obowiązuje, która weszła w życie przed lipcem tego roku i która już zakładała wzrost nakładów na kolejny rok. Czyli w tej sytuacji mamy znowu do czynienia z pewną manipulacją, że to nie jest dosypanie do systemu, nie wiem, do wynagrodzeń, tylko przeedytowanie tego, co i tak w tej chwili już jest zagwarantowane.
Dzisiaj miały się odbywać rozmowy ostatniej szansy. Czy będą kolejne rozmowy?
No, przede wszystkim chcę powiedzieć, że my dążymy do porozumienia, bo nam zależy na publicznym systemie opieki zdrowotnej. I chcemy prowadzić takie rozmowy, tyle że naszym zdaniem ta formuła się wyczerpała. Rozmawialiśmy 3 tygodnie. Często bardzo mało konkretnie, ale próbowaliśmy posuwać się do przodu w wielu sprawach niezwiązanych bezpośrednio z finansami. I wydawało się, że jesteśmy już w niektórych sprawach bliscy porozumienia, po czym dzisiaj w tym porozumieniu była pełna lakoniczność, zero zapisów, które w jakikolwiek sposób gwarantują ich realizację przede wszystkim. No bo słowa o inicjatywie ustawodawczej albo wprowadzeniu rozmów z innym ministerstwem nad tym, czy można coś zrealizować, no to nie jest żadna gwarancja tego, że te zapisy zostaną później wprowadzone w życie.
Pan mówi, że się formuła wyczerpała, to jaka teraz powinna być nowa?
Pamiętacie Państwo, że na początku protestu chcieliśmy rozmawiać z decydentem, który ma możliwość wpłynięcia na to, jak będzie wyglądała ochrona zdrowia. Prosiliśmy o spotkanie z panem premierem, nie udało się, więc uznaliśmy, że z merytorycznym przedstawicielem premiera też możemy się spotkać. Okazuje się, że te 3-tygodniowe rozmowy, długie, czasami wyczerpujące, no nie dały żadnego efektu. Wydaje nam się, że w tym momencie powinniśmy mieć przedstawicieli kilku ministerstw na takim spotkaniu, takich, którzy są decyzyjni, albo faktycznie patronatem powinien tę rozmowę objąć pan premier.
Białe Miasteczko zostaje w tym miejscu, w którym się znajduje.
Oczywiście, że tak. Białe Miasteczko ma się dobrze, zostanie tutaj. Jednym z warunków podpisania porozumienia też była likwidacja protestu. To się znalazło oczywiście w ostatnim punkcie porozumienia i chyba było najistotniejsze dla strony rządowej. My mówimy o tym, że zapisy tego porozumienia były tak ogólne, tak niemerytoryczne w pewnych kwestiach i przede wszystkim nieweryfikowalne, czyli moglibyśmy w pewnym momencie nie mieć możliwości sprawdzenia, czy w tych zakresach zostało to wykonane, czy nie. Więc my przygotowujemy z prawnikami, bo to ich ocenie zostało poddane to porozumienie i nasz zespół prawników komitetu przygotuje porozumienie na kanwie tego, co dostaliśmy ze strony ministerstwa. Nawet zwróciliśmy uwagę, że Właśnie nie buduje się dobrego zaufania, jeśli do wczorajszego dnia czekaliśmy na dane ze strony ministerstwa, których nie uzyskaliśmy, pomimo że poprzedniego dnia pracowaliśmy w dialogu do godziny 19, licząc, że te dokumenty dostaniemy, a dziś jesteśmy zaskoczeni porozumieniem, które ministerstwo mówi, że pracowało nad nim do późnych godzin porannych, a my mamy dziś w dialogu w ciągu 2 godzin zweryfikować to porozumienie i podpisać się pod nim, więc może lepiej było ministrowi dać kartkę in blanco.
Czyli te dane i te liczby, które dzisiaj zobaczyliście Państwo, to było w ogóle coś, co w poprzednich dniach nie leżało na stole?
Nie mieliśmy tych współczynników, pracowaliśmy nad lewą stroną tabeli, czyli nad podziałem pracowników i dostaliśmy gwarancję ze strony Ministerstwa Zdrowia, że współczynniki, czyli to, co planowane jest po prawej stronie i odnosi się do wynagrodzeń pracowników, dostaniemy do godziny 14. Dzisiaj nie dostaliśmy tego, nawet na wejście, wczoraj.
Wczoraj nie dostaliśmy.
Wczoraj nie dostaliśmy, ale dzisiaj też zobaczyliśmy to dopiero na rzutniku, w treści porozumienia wstawione. No więc tak się buduje zaufanie stron w trakcie dialogu, no chyba nie tak.
Ja chciałbym tu jeszcze dopowiedzieć ważną rzecz, ponieważ byliśmy oskarżani od samego początku procesu, nie protestu. Nie boję się tego powiedzieć, że oskarżani o to, że my chcemy, nie wiem, wyłudzić 100 miliardów na ochronę zdrowia w Polsce publiczną, bo mamy takie zaporowe postulaty. Nie, my od początku mówiliśmy, że to jest pewna ścieżka dojścia, tylko ścieżka uzgodniona, tak, żeby była możliwa do zrealizowania dla rządzących i przyjęta przez pracowników ochrony zdrowia. Tymczasem dzisiaj w tym porozumieniu, czyli po 3 tygodniach pracy, otrzymaliśmy ofertę, no, nazwijmy to, na rok 22. Tymczasem my jasno też artykułowaliśmy, że my potrzebujemy takiego długofalowego procesu, czyli żeby było to pewnego rodzaju porozumienie dotyczące kolejnych lat. I jeżeli już mówimy o wynagrodzeniach, to dochodzenia w tych współczynnikach w kolejnych latach no do akceptowalnych i godnych warunków, podobnych do średnich, jakie są w krajach Unii Europejskiej.
Państwo jako pacjenci są chyba żywo zainteresowani dostępem do świadczeń medycznych. My w naszym postulacie mamy wzrost o 30% wyceny świadczeń i taryfikacji tych świadczeń, a słyszymy, że one się dokonują, tylko w tempie takim, że od 16 roku do teraz nie jest wyceniona rehabilitacja i takie tempo taryfikacji nowej to jest sytuacja, w której nadal pracodawcy będą mówili, że nie mają pieniędzy na pokrywanie wynagrodzeń, nie będą mieli pieniędzy na pokrycie bieżącej działalności szpitala, będzie brakowało środków na żywienie pacjentów.
I my chcemy zmiany fundamentalnej w ochronie zdrowia, tak jak kolega powiedział, jest dokument, który był wypracowany przez ten rząd, wystarczy go wdrażać i te pieniądze, o których mówili wcześniej ministrowie zdrowia, są właśnie w tym dokumencie.
I tutaj też warto dodać, że w tym nieporozumieniu, bo my je tak nazywamy, nie było nic na temat wzrostu finansowania świadczeń zdrowotnych. Była jasność, czyli nasz postulat dotyczący 30% wzrostu finansowania świadczeń kompletnie nie został ujęty, został całkowicie pominięty.
A te wynagrodzenia, bo wcześniej minister mówił o ścieżce dojścia w kolejnych latach, a tutaj z Państwa słów wynika, że chodziło tylko o podwyżki w przyszłym roku, tak? Czyli nic dalej.
Oczywiście, że tak i odchodzą, znaczy się rozmawiając z ministrem na temat porozumienia, to minister pyta, to nie bierzecie państwo 1000 złotych podwyżki, no to w tym 1000 złotych podwyżki niektórzy już mają 700 w tej chwili w kieszeni i nie rozmawiajmy na zasadzie, czy my nie chcemy podwyżki, bo ta podwyżka wygląda w ten sposób, że z lewej kieszeni przekłada się coś do prawej. Jednym uszczupliło się współczynniki, drugim się dodało. Sytuacja w mojej grupie zawodowej pielęgniarek jest taka, że w tej chwili wyróżniać się będzie pielęgniarki po liceum medycznym z dziesięcioletnim stażem pracy, bo ministerstwo zauważyło, jaką krzywdę wyrządzono tej grupie zawodowej, ale zapomina się o tym, że w 15 roku do systemu ochrony zdrowia przy Zembalowym wchodziły osoby, które kończyły licea medyczne, a które w systemie ochrony zdrowia nie pracowały i tego stażu dziesięcioletniego, które proponuje pan minister, nie mają w tej chwili.
Dodajmy, że ta krzywda miała być wyrównana dopiero od lipca przyszłego roku, a rozumiem, że z tą krzywdą mają dalej pracować przez najbliższe 9 miesięcy.
I z tą krzywdą mają pozostać.
Czy protest się zaostrzy? Czy będą wypowiadane drugie etaty, że nie będziecie pracować na dwa etaty, że tak jak sytuacja w Prokocimiu, czy tu w Warszawie się będzie powtarzać w innych szpitalach?
Wydaje mi się, że Ministerstwo Zdrowia uważa, że pracownicy nie zaostrzą tego protestu, że będą dalej chodzić do tego drugiego, trzeciego miejsca pracy, że na pewno protest ochrony zdrowia się nie rozkręci i warto zespół negocjacyjny Komitetu Protestacyjno-Strajkowego lekceważyć, bo my takie odczucie braku zaufania, lekceważenia mamy cały czas w tych rozmowach. A nasi koledzy i koleżanki doskonale wiedzą, co mają robić, a poza tym pragniemy podkreślić, że niedługo nie będziemy musieli żadnych form protestu prowadzić i rezygnować z drugiej, trzeciej pracy, nas po prostu nie będzie. A Państwo zostaniecie w tym systemie ochrony zdrowia sami.
Albo pielęgniarki i lekarze będą starsi niż ich pacjenci. To już w wielu miejscach ma miejsce.
Czy wiadomo, kiedy takie rozmowy już w tym szerszym gronie mogłyby się rozpocząć?
Planujemy przygotowanie naszej wersji porozumienia. Dajemy sobie na to pewien czas, bo chcemy być bardzo merytoryczni i wypunktować bardzo dokładnie ten dokument. Zresztą w najbliższych dniach prosimy Państwa, abyście wchodzili na nasze kanały informacyjne, bo będziemy publikować poszczególne punkty tego porozumienia i to, dlaczego ich nie możemy przyjąć, nasze argumenty. W tym czasie przygotujemy naszą wersję porozumienia. Mamy nadzieję, że strona rządowa będzie chciała siąść do rozmów i rozwiązania tych problemów systemu opieki zdrowotnej publicznej opieki zdrowotnej w Polsce. Wierzymy, że tym razem będzie większa decyzyjność, bo chyba tej najbardziej brakuje w zespole, który z nami pracował. Czyli potrzebujemy bardziej decyzyjnych osób w zespole negocjacyjnym, który siądzie z nami do rozmów.
Jeszcze zapytam o klimat rozmów, bo minister Bromber mówił po dzisiejszym spotkaniu, że nigdy państwa nie oceniał, państwa sposobu negocjacji, tego co się działo w budynku, a wy ocenialiście go często bardzo krytycznie, miało to żal do was.
No ale to powiem krótko. Wydaje się, że jesteśmy dorosłymi osobami. Mamy prawo do oceny. Pan minister w trakcie naszych rozmów, gdy prosiliśmy o to, żeby nie puszczać informacji na zewnątrz i ustalaliśmy pewne kwestie, rzecznik Ministerstwa Zdrowia wychodził, puszczał jakąś informację. No to jak nie ocenić czegoś takiego, co się wcześniej ustala? Mamy wrażenie, że uzgodniona kwestia jest i nagle wychodzi informacja, tak?
Dodajmy jeszcze informację niezwiązana z przebiegiem rozmów. Kiedy rozmawialiśmy we wtorek o lewej stronie tabeli, czyli de facto o podziale grup zawodowych, kompletnie nie rozmawiając o finansach, padało ze strony rzecznika prasowego Ministerstwa Zdrowia wówczas na zewnątrz słowa, że my chcemy tych 100 miliardów i nie ustąpimy. Co nas kompletnie wprowadziło w osłupienie, przyznaję, i co podczas tego spotkania wytknęliśmy też panu ministrowi. On uznał, że może pewne komunikaty przekazywać.
Bo dowiadujemy się dzisiaj z wywiadu rzecznika z samego rana, że dostaniemy porozumienie. No to to jest poważne traktowanie stron.
Czyli mieli je rano i nam nie przysłali. Nawet dzisiaj rano go nie otrzymaliśmy, tylko zobaczyliśmy je dopiero podczas spotkania w Centrum Dialogu.
No więc tutaj myślę, że naturalne jest, że człowiek ocenia w pewien sposób i tym bardziej w sytuacji rozmów i w sytuacji prowadzenia negocjacji. To my możemy powiedzieć, że to nie były negocjacje, nie udawało się stronom porozumień, dlatego że to był dialog. My wyszliśmy i próbują nas w tej chwili znów wprowadzić w kanał dotyczący trójstronny zespół. Myśmy z tego zespołu trójstronnego wyszli, bo w tym zespole nie było dialogu, tylko był monolog władzy i arogancja. W tej chwili też mieliśmy wrażenie przez długi okres czasu, Nawet do dziś, że nie budowaliśmy zaufania po obu stronach stołu, tylko właśnie takimi różnymi sytuacjami dawania czegoś na ostatnią chwilę, komunikowania na zewnątrz przed informacją do członków negocjujących, no to możecie Państwo sami to ocenić, bo też po ludzku wiecie, o czym mówimy.
Czyli gdyby to miały być rozmowy w trójstronnym tym komitecie, to państwo do nich nie usiądą.
W tej chwili powiedzieliśmy dzisiaj panu ministrowi, że nie widzimy takiej potrzeby, żeby trójstronny zespół akceptował nasze porozumienie. Jako przykład dałam podpisane porozumienie z ratownikami, które nie przeszło procedury przez komitet trójstronny i tych porozumień chyba było z dwa. I też wiemy o tym, że inne porozumienia się odbywają różnych grup zawodowych, które nie przechodzą koniecznie przez formułę trójstronnego zespołu i przez te zespoły takie branżowe.
Szanowni Państwo, to, że minister zdrowia nie ocenia naszych działań, naszego merytorycznego przygotowania do negocjacji oraz tego, jak funkcjonuje system opieki zdrowotnej, naszych pomysłów i propozycji, jest absolutnie naturalne. My jesteśmy pracownikami medycznymi, my mamy swoje wykształcenie i swoje kompetencje, do których nie należy organizacja systemu opieki zdrowotnej. My oceniamy pana ministra zwrotnie, ponieważ w zakresie jego kompetencji i na jego odpowiedzialność ten system jest reformowany, kształtowany i zaniedbywany. My z pełną odpowiedzialnością mówimy o tym, że kolejny rząd, kolejny resort zdrowia zaniedbuje zdrowie Polaków. My jesteśmy tylko pracownikami. W jaki sposób minister zdrowia chciałby oceniać nas przez pryzmat funkcjonowania tego systemu, skoro to my jesteśmy tego częścią?
Cytując klasyka, rząd się wyleczy.
A pacjencie czekaj.
Aha, i zapraszamy na wydarzenia, które będą miały miejsce w 10 województwach naszego kraju. To jest wsparcie dla medyków i naszych postulatów przez studentów, pacjentów. Więc zapraszamy na te wydarzenia. One będą też publikowane na naszej stronie, miejsca tych wydarzeń. Bądźcie Państwo z nami. My razem chcemy wyleczyć tą chorą ochronę zdrowia. I już właściwie to mówimy, że to chyba nie ochrona zdrowia, bo nikt nas nie chroni. My jako personel mamy coraz gorsze warunki pracy, więc powinniśmy powiedzieć, że to jest służba, bo już tak się czujemy jak na służbie.
Nie.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Tak.
Nie rozchodźcie się. Nie rozchodźcie się, wejdźcie
Pan puści Irkowi, to nie, bo gdzieś to poszło.
Po troszeczkę dalej.
Ale
No tak, już tak.
Do kamery! Do kamery proszę!
Idź do lekarza. Dobrze, proszę, wejdźmy się troszeczkę. Jeszcze troszeczkę, troszeczkę. Tak, no raczej. Przede wszystkim, a dla kogo tu jesteśmy? <laughs>